Siema, się sobie zagramy w... Jak to się nazywa? W takie 4 roki. Większość osób na pewno widział tą grę, ale nie grał w nią, bo... A to jest jakieś karty Uno, więc... A ja wam dzisiaj pokażę, jaka to jest fajna gra. Mi się krzesło już, czekajcie. Dobra. Więc chyba po prostu sobie w nią zagramy, aby po prostu było fajnie. I tak, najpierw jesteśmy na żółtym polu i mam taką taśmę, jedna i druga. Taka jest do przodu. I mam tutaj taką trampolinę, hop. O, ta duża tak samo chyba odbija, albo trochę więcej, nie wiem. Musimy to zobaczyć. Okej, tutaj już jeszcze nie trafiłam. Tutaj też nie trafiłam. Muszę się bardziej i bardziej tak odbić. Kurde. O, jest. No to mamy tak. No i na przykład tam ja jestem takim ufolutkiem, który sobie klika jaka drogi. Czyli możemy, mam taką kulę z żółtym, czerwonym, zielonym i niebieskim. Jak ta osoba kliknie zielony, to wtedy zielony się zapala, no i wtedy przykrywamy. A inne rzędy wykrywają, a po prostu ten się zniża. I tak możemy sobie tak przechodzić. No i on widzi czasami, co my robimy, ale tylko już po rundzie, na przykład jesteśmy tu sobie. No i on wybiera sobie teraz kolor. On teraz nas nie widzi, oczywiście. No i on sobie wybrał. A poniżej 20 sekund on może sobie wybrać dwa. No i teraz możemy się przenieść do jakiejś tam innej. Trzeba tylko uważać, bo jak się zamknie, to będzie trochę lipa. O, widzicie, już się zamknął. No jak widać, ten żółty padł. On na razie... No i teraz on widzi. No i teraz on już nie widzi. A po prostu widzi, żeby wiedział po prostu. I chyba ja bym poszła tu. Nie wiem czemu, ale bym poszła tu. No i wiedziałam. Padliśmy niestety. A żeby może... Ile kosztuje? Kurde, tu mam moją będę miała. Można sobie kupić, ja to dużo razy kupowałam, więc chyba tak ja bardzo dużo tutaj wydam. Nie, na Brookhaven chyba najwięcej wydałam, bo tam wydałam 200 ileś. Coś takiego. A jak się podobno bardzo poczekać, to podobno wybije w jakiś... Aha, nie, nic mi nie odbiło i... Nie, nie, nie odbija niestety. I jeszcze mam tutaj sklepik. I jaka... I właśnie, i wtedy będzie jakby wyleciwał, czekajcie, ja wam to pokażę. Bo ja sobie jeden taki kupiłam. Co tutaj się dzieje? Czekajcie. Nie, czyli to. Anuluj. No i sklepik.
No i na przykład kupiłem sobie to. No i patrzcie. O, no i leci ze mnie taki dymek. Tak samo, jak sobie kupię kubkę, to będzie to samo, ale tylko kubka będzie lecieć. Jak sobie po prostu kupię jakąś taką, jak sobie kupię mięso, to będzie mnie leciało mięso. Dobra, były zielone. Albo też może... A oni co oni robią? Oni od razu wpadli. A, żółty akurat padł. Oni na razie nic nie widzą, więc... No i teraz oni widzą. I teraz nie widzą. Czy ze mną most, to wtedy oni już nie widzą. Co? Dobra, nieważne. Chyba ona poszła na czerwony. O, widziałam. <laughs> To było pewne. Ale czy nie wyszła na podróbkę? Nie, dobra, to jest ta sama. Ale jeszcze jest podobne coś do tego, jak to się nazywa? No, to możemy sobie wybrać. No i chyba... I albo oni usunęli tą grę, bo była, że były 10 roków i tam były różne kolory na przykład. Takie. I chyba usunęli. Bo ja już tylko nie widzę. Wczoraj jeszcze to było, ale to wczoraj, nie jakieś tam godzinę temu, dwa. No sobie zagrałem to innego, bym miał to 10, ale... O, to możemy sobie zagrać. W ogóle miało być co innego, bo to jakby była delikatnie podróbka tego, ale chyba, ale tak naprawdę to są 10 roków. Jakby co, nie wiem, może u was jest, po prostu napiszcie w komentarzach. Jezus jestem. Nie no, coś mi się znowu stało. Dobra. Ja chciałabym polskie, przełącz serwer. Przełącz serwer. Nie, to chyba dam mieszane. Bo wszystkie są takie same. Szukamy 48 numer. Widzicie? 40 nie. Szukamy, czy mam jakieś inne numery. 21. By jak? 80 nie mamy. 86 akurat też nie mamy. Kurde, czemu? Przecież, no kurde, czemu ja mam dali tą kamerę? Czekajcie chwilę, bo ta kamera mnie denerwuje. Ach, nie lubię mi ta kamery. A mój sposób dawno już nie działa, na to wygląda. O, już działa jednak. O, siadamy z kimś. O, siema, no.
Oni tam też już siedzą razem. O, no. Same dziewczyny. O, ale to są same bejkonki. Tak dziewczynowie, no. No i trzeba po prostu, wiecie, dostaniemy numer, no i musimy sobie po prostu powodzenia. Dobra, to jest moje bingo. 42 bijak chyba. No nie mam. 21. Na kolory nie musimy chyba patrzeć, nie wiem. Się zaraz przekonamy. 34. Czasami są numerki, są takie straszne, ale one są rzadko. 17. Bijak. Bijak 17. 5. Bijak. 2, 4, 3, 60, 16. Dobrze, ja już się nic nie odzywam. O, 45. Tu nie mam. 56. Brak. A w ogóle coś jest? 42. Nie ma. 57. Też nie ma. Co jest? 68 jest? Brak. Brak jak zawsze. Dobra, nieważne. 72. 73. Dobra. 46. Nie ma. Może ja podgłośnię, bo to tutaj w ogóle jest. Taka dziwna muzyczka kipi. 46. Nie ma. Aha, no i mam akurat też. O, brawo. O, ona też wykryła coś. Oczy w dół, no. Aha, 46. 13. A ja nie wiem, co jest. Albo ja nie umiem w to grać, bo nie ma. O, 60 akurat. Aby 6. A jeszcze dawajcie. To chyba. O, patrzcie, patrzcie. Czyli mamy sposób. Mam. Mam. Czyli patrzcie, już mamy sposób. Już leci chociaż. Jest, jest. Ej, to mi się zdaje, że teraz się trochę bardziej rozkręciliśmy. 50, nie wiem, klikam. Chyba będziemy chyba raczej klikać. Dobra, będziemy chyba klikać. 58, nie wiem, klikamy. To jednak jest wszystko to samo, jak widzę jednak. 41, nie wiem, klikamy, nie chcę się szukać. Może po prostu jakiś liczb. O, mamy już 19. To jeszcze by się przydało, tak tylko jeszcze dwie liczby. 52. Nie wiem, klikam i nie ma.
27 klikamy. No i nie ma. 71. By jak? Nie pytajcie, gdzie się dzieje. 24. Nie, nie ma. Dawajcie 59 59 i 43. Dajcie mi to, a nie jakieś ło. W ogóle jeszcze tutaj 7 niepotrzebne nam nikomu. 61 mamy. No to wszędzie nam brakuje po 2. Tutaj 2, tutaj 2. A już 28 czasami nie było. 35. Brak. 36 może nie. 75. Dajcie o jedną liczbę mniej. Jedna mniej. 30. Nie wiem. No, ja nie mam. Co? Jakie bingo? Nie, ja mam bingo. Aha. Nie mogę dać bingo, super. 4. Nie. Nie mam. Chyba to nigdy nie wygrałam. Ale wiem, o co tutaj wchodzi. 73. O, mamy. Chciałam powiedzieć, że nie ma. 31. Nie, drzwi się tak do mikrofonu. Jezus. Jestem. Czemu mi w ogóle kamery? Uwaga. Chcę posłuchać. 100 klejnotów. Pierwsze miejsce. Co? Oczy w dół. Jezu, ej, to się nie do głośnika, tylko się w ogóle... O, 63. 76, 76. Nie. 76, 76. Co? 39. Nie. 76, 76. Nie, 76. 76, 76. Widzowie, teraz wy. O, mam jedenastkę. Widzowie, ja wiem, że wy nie krzyczycie. Macie krzyknąć, bo dalej filmu nie prowadzę. Nie krzyczycie, wy nie prowadzę. Nie prowadzę. Nie wyłączajcie się, bo nie. Dobra, widzę, że chyba się zmusiłam. I teraz razem dawajmy. Bingo! 76. 76. Ja chcę jeszcze jeden. Dobra, kadu kadu do obiadu, dawać mi 76. Nie. Bingo. No jak to nie?
Jak to nie? Jest binko. Jest binko. Mam po skosie. Mam po skosie. Nie kadaj się ze mnie kupola. Jest. Nie, ja chcę binko. No mam binko, ludzie święte. Tu ile mam tych rzędów zapełnić? Chyba, że mam poskos. A to jakbym musiała mieć poskos, to właśnie nie wiem. To 33, 23 i 16 przynajmniej. No ale był, on przecież można nie kłamać. 59, kurde, no. Chyba, że mamy może całą tabelę zapełnić. Może tak binko działa. Może. Nie wiem, nie ma. Nie ma nigdzie. 29 brak. Ej, daj się niebieski. Gdzie ja doszłam na niebieski, trafiam i na szary. O. No to chyba dzisiaj jest szary. Na moje trzecie. Albo biały, bo nie wiem, czy to jest ta ósemka. O jedno więcej. Dawać dziewiątkę, bo dziewiątka chyba jeszcze nie jest zaznaczona. Zadzwoń 60? Co to jest? Będzie dzwoniła pod jakiś numer. Wykrywa gdzieś to. Ej, co jest? Co jest w ogóle? Imię to... Aha. Super. Super. Ale mieliśmy. Mieliśmy. Nie kadać. Mieliśmy. Więc ja zgłaszam przeciw. Od razu mi, że ja zgłaszam przeciw, bo mieliśmy. No, chyba, że faktycznie trzeba tę całą tabelę. Nie wiem. Nie wiem, nie chce mi się nic wybierać. O, dawać tofle. Ja nie chcę jakiegoś tofleja. Ty jesteś. Są tylko dziewczyny, które mają buksy. No, tak myślałam. Bo to jest tam, bo nie wiem, czy masz skina. O, chłopacy tam są idealnie dla ciebie. To ja zostawię sobie zdjęcie. Big kills, a to będą bacon, tak. Dobra, stawię się i gotowe. Dobra. Tak. Ty wykryłaś, ja nie wykryłam. Chyba, że ona to nie wykryła, nie wiem. Zręcznościowe binko, no proszę was. Chyba miało się być dwa, patrz, pełen dom. Chyba, aha. To mam już, no ja miałam wtedy 4, najpierw się stało, nie mam 4. No nie wiem. 25 już mam, super. Ja już się cieszę. 57 mam. Już tak się zaczyna trochę ruszać. 26, nie wiem czy mam. Nie, nie mam. Dajcie niebieskie, no. No i mam. Ej, dawajcie niebieskie.
57. 27. Nie mamy. O, mamy. Mamy 14. 53. Chyba nie, nie mamy. 15. Nie mamy. Na pewno nam idzie lepiej niż wtedy. 3. Nie. 40. Nie. 50. Nie. 79 chyba nie. Nie, nie mam. 56 nie ma. 36 nie ma. 34 nie, nie ma. 69 nie ma. No to z nich kupić sobie Robuxa, cały czas były moje. 38 brak. O, mamy. Mamy to binko. Binko, które miałam chyba 34, tylko nie zauważyłam. Binko. No co tak wy klikacie cały czas? Dobra. Lecimy, hop, hop. 2, nie. Dawacie jedynkę. 23 nie ma. Jak zawsze. 48 nie ma. Kurde, 4, aby przejść. 12 nie ma. Nie ma 61. Jak takie łatwe. Nie no. 29 brak. 43 nie brak. 35 mamy. Aby przejść tylko jeszcze 3. 28. Tylko jak zawsze nie mam nigdzie. Bo nie dziś bingo? Tak. No ej. Nie ma. Dajcie to fajne. Nie ma.
Nie ma. Nie ma. Dajcie mi 28. Bo inaczej będzie się 5 nie. Oj, dawajcie tylko jedynki, dawajcie 4, 3, 2, 1. Mhm. Fajnie. Nie. 21 nie ma. Dawajcie 28. Oj, mamy 20. Ale przejść 8. Binko, binko. Binko, bo trzeba coś kliknąć. 62. Ej, ale podobno miałoby mogło być po skocie. Może to trzeba, czekajcie. Trzymam. Nie, może tutaj? No binko mam. Co to? Nie mam nic. A mam przez kosieł. Nie oszukuję. Wcale nie. Co? Od liczby dawać. A na F. Kasia by ten a na F. No i mam akurat na sobie. Jest. Ten to też zaliczony. 44 bijak. No, okulary nie spadać mi. 39 bijak. No okulary, weź ja ci tak być wyglądać. Nie ma. O, jest to na uchu mi stanęło. Nie no. Bijak, jak szczęście, jak zawsze. Nie ma. Cała pula, ja chcę. Dać sobie binko tak to... O, mamy coś chociaż. Aby przejść, to mam chociaż 7. 55 chociaż mam. Binko? 47 nie mam. Chcę sobie już kupić za krzyżyk, jest. Nie, no nie. No oczywiście. Okej.
Red, 1 and 0, 10.
White, 7 and 4, 7.
Ej, czemu nie mogę dać binku? Aha, nie, już dostałam 5. 65, brak. Dawajcie całą pulę sobie zapełnić.
4 and 5.
54 ja chcę. Czekajcie, czemu mam taki ekran dziwny? Aha, dobra. Jak byłam w szkole, to 66, brak. Słuchajcie, w szkole nie można tam zrobić dzwonić telefon. No chyba, że się tam w pierwszej... Nie, w pierwszej nie. A taka czwarta klasa, piąta, to chyba tak jakby można używać telefonu, ale tak jakby nie dużo, nie wiem. Ja nie mam pojęcia. 285 klejnotów, o.
Coming up soon.
No ale ej, ja to śmiałam. Ej, ona w ogóle cały czas wykrywa ta linia. Jak ona się nazywa? Brytyjskie binko, ja nie chcę tylko kolorowe. Jezu Chryste. Kości mnie już bolą, dziewczyny. Dziewczyny, kości bolą. Znikaj, jest. Flaming. Się siadam. Spał więc. I zapiszę ci jedynkę. Albo F. Albo minusa. Nie wiem, jakie masz oceny. Ale i tak ci napiszę coś jedynką. Bum. Szafa się nie chce już zamknąć, nie chciało. Co ty robisz? Co ty robisz, Flaming? Bloki. Ostatnia runda i kończę nagrywki. A czekaj, ja kończę, bo nagrywek nie. To brytyjskie. Dobra, nieważne. Ej, nie, to będzie za duże. To jest za duże. O, widzę, jakie to jest duże. Nie. Proszę. Nie. No nie wiem. 76 brak. O. Chyba już kończę i tak nagrywkę.